Obudziłem się w środku nocy. Nie pamiętam, kiedy zasnąłem, ale coś było inaczej. Cisza była za ciężka, za spokojna. Spojrzałem w stronę łóżka. Nie byłem sam. Nie wiedziałem, jak to nazwać. Kształt był niewyraźny. Nie poruszał się. Nie oddychał? Nie byłem pewien. Wziąłem oddech. Nic. Więcej niż cisza. Było oczekiwanie. Zamknąłem oczy. Kiedy je otworzyłem, coś przesunęło się w kącie pokoju. Nie wiedziałem, czy to moje oczy, czy coś innego. Nie mogłem krzyknąć. Nie było powodu. Ale czułem. Napięcie rosło. Nie było nic do zobaczenia. Tylko obecność. Podniosłem się powoli. Każdy ruch był głośny w mojej głowie. Nic nie reagowało, ale czułem, że patrzy na mnie coś poza zasięgiem wzroku. Każdy krok odbijał się echem. Każdy oddech był za głośny. Wróciłem do łóżka. Nie mogłem spać. Czułem, że coś siedzi w ciemności. Obserwuje. Nie potrzebowałem go zobaczyć. Wystarczyło, że czułem jego obecność. To nie było ciało. To było wrażenie. Chciałem wstać. Chciałem sprawdzić. Ale stopy były jak przyklejone do podłogi. Nie mogłem zrobić kroku. Czas zwolnił. Dźwięki w pokoju. Własne serce. Szelest pościeli. Każdy był przesadnie głośny. Kiedy odważyłem się spojrzeć jeszcze raz w odbiciu okna, coś było za mną. Nie mogłem zobaczyć, co to było. Nie byłem w stanie oddychać normalnie, ale wiedziałem, nie był to mój sen. Obudziłem się znowu, tym razem w południe. Pokój był pusty, ale pamięć, obecność nie opuściła mnie.
I wiem, że wróci.